Zuzanna Schroeder, witam Państwa w środę, 8 kwietnia i zapraszam na wiadomości. Na Śląsku jeździ już 6 takich ambulansów. Swojego wymazobusa ma także powiat raciborski. Ten stacjonuje u nas, ale obsługuje także inne miasta. Wczoraj wyruszył swoją pierwszą trasę, dzięki której skrócony zostanie czas wykonywania badań osobom na kwarantannie. Do tej pory albo na oddziale zakaźnym, albo czekając w domu na okrojony z możliwości zespół z Katowic. Teraz próbkę do badania na obecność wirusa osobom podejrzanym o zachorowanie pobiorą służby z wymazobusa, które w naszym powiecie działają od dnia wczorajszego.
Służby wojewody zleciły to stacjom sanitarno-epidemiologicznym. Ze mną skontaktowała się pani dyrektor Karina Talapska z naszej stacji. No i tu bardzo szybko podjęliśmy działania. Wydzieliłem miejsce w naszym obiekcie przy ulicy Rzeźniczej. Tam część obiektu jest wyłączona, nikt tam poza załogą wymazobusa nie wchodzi, także jest to zupełnie osobna część budynku. W związku z tym, że część też tego centrum rehabilitacyjnego nie pracuje, więc nie było z tym większych kłopotów. Tutaj wielki ukłon do pani dyrektor, która bardzo szybko to zorganizowała tam.
Dodajmy, że wydzielone pomieszczenia w obiekcie przy ulicy Rzeźniczej potrzebne są według ścisłych procedur do przygotowań i bezpiecznego zakończenia codziennej pracy zespołu wymazobusa. A to nie wszystko, do czego zobowiązało się miasto Racibórz.
Bardzo szybko zgłosiłem gotowość jako miasto, że pokryjemy koszty wynajęcia ambulansu i też wynagrodzenia, jeśli chodzi o pielęgniarki, które tam pracują.
Organizację całego przedsięwzięcia wsparły natomiast jeszcze inne jednostki samorządu, bo wymazobus oprócz naszego powiatu będzie obsługiwał także Rybnik, Żory, Gliwice i Zabrze.
Bardzo mi leżało na sercu to, aby jakoś wspomóc też tutaj nasz powiat i naszego starostę, a poniekąd to też i mieszkańców okolicznych miejscowości, aby już nie wchodzić w te zawiłości proceduralne i po prostu przyjąłem, że miasto Racibórz zapłaci za całość powiatu, aby to można było jak najszybciej zrobić i już wczoraj wymazobus jeździł, a cała akcja, o ile dobrze pamiętam, chyba zaczęła się w czwartek, więc po uzgodnieniu tym wszystkim, no, myślę, że to jest całkiem niezły wynik, bo jeszcze po drodze musiało się wykonać szkolenie w Katowicach dla załogi.
Obecnie do pracy w naszym regionie wydzielona jest jedna dwuosobowa załoga z ratownikiem medycznym i pielęgniarką. Jeśli jednak zajdzie potrzeba, wymazobus otrzyma drugą i będzie jeździł na dwie zmiany.
Szkoły funkcjonują w postaci zdalnego nauczania, więc z tą placówką nie mogło być inaczej, bo na co dzień odkrywane i szlifowane są tam talenty, a jak dobrze wiemy, przerwa w ćwiczeniach nie robi dobrze. Młodzieżowy Dom Kultury również pracuje online i to całkiem sprawnie. Teraz efekty swojej pracy prezentują nie na zajęciach w placówce, ale prosto z domu. Wychowankowie Młodzieżowego Domu Kultury w Raciborzu poza szkolnymi obowiązkami swój czas poświęcają także swoim pasjom i nadal doskonalą umiejętności pod okiem swoich mistrzów.
Myślę, że Facebook to jest taki nasz w tym momencie komunikator ze wszystkimi chętnymi, którzy by chcieli zobaczyć, jak pracujemy i jakimi metodami i w ogóle, że można, że da się, ponieważ wiadomo, że pewien rodzaj zajęć jest trudny do przeprowadzenia, jeśli nie mamy bezpośredniego kontaktu na przykład z nauczycielem tańca, z nauczycielem śpiewu, czy choćby, nie wiem, nawet z nauczycielami plastyki rękodzieła, tak? Nie mówiąc już w ogóle o na przykład teatrze. Także, a my jednak pokazujemy, że można.
I rzeczywiście wychowankowie łączą się ze swoimi nauczycielami w każdy możliwy sposób, tak by nauka miała swoją kontynuację. A jak wiadomo, sztuka ma bardzo zbawienny na nas wpływ, zarówno na odbiorców, jak i na twórców, zwłaszcza w przedłużającej się izolacji.
Mamy od rodziców bardzo często informacje, że jejku, jak dobrze, że jesteście, jak dobrze, że nie zawiesiliście waszej działalności, ponieważ takie spotkanie z nauczycielem danego przedmiotu artystycznego w tym momencie jest spotkaniem zupełnie innym niż w szkole, gdzie można naprawdę sobie się rozluźnić i spotkać z tymi swoimi kolegami, z którymi nie chodzimy na co dzień do klasy, potańczyć, pośpiewać. Wiadomo, że sztuka jest w tym momencie bardzo takim niezwykłym elementem, który jest potrzebny naszym dzieciom, potrzebny młodzieży, żeby nie zwariować, najprościej rzecz ujmując.
W ramach zajęć online MDK-owcy wzięli też już udział w wielu społecznych akcjach, m.in. był to Światowy Dzień Autyzmu czy akcja dedykowana służbie zdrowia.
To była akcja, która przerosła właściwie nasze najśmielsze oczekiwania, ponieważ ona była skierowana do dzieci z Raciborza. Była to akcja, która miała pokazać naszą wdzięczność raciborskim lekarzom, pielęgniarkom, ratownikom, którzy stanęli właściwie z dnia na dzień przed tą pracą na pierwszej linii frontu, jak to się teraz mówi, tak, w jednoimiennym szpitalu raciborskim zakaźnym. I chcieliśmy po prostu ich wesprzeć. Wypuściliśmy akcję, która gdzie dzieci miały rysować obrazki, które przedstawiały to, że my ich wspieramy, że szanujemy ich pracę i że jesteśmy myślami razem z nimi, choć jesteśmy, każdy się stara być jak najdalej od właśnie tego centrum, gdzie jest wirus. Natomiast do tej akcji zaczęły się włączać również osoby spoza Raciborza, osoby spoza Polski. Dostaliśmy bardzo dużo prac też gdzieś z Niemiec czy ze Szwajcarii, bo każdy, kto czytał, no to się po prostu chciał włączyć również w tą akcję.
Prace pod hasłem Jesteśmy z wami już trafiły do raciborskiego szpitala. Wszystkie inne efekty zdalnych zajęć dzieci i młodzieży z MDK-u możecie zobaczyć zarówno na profilu facebookowym, jak i na oknach placówki przy ulicy Stalmacha. A na koniec odpędzamy myśli od koronawirusa. Dotychczas cieszące się coraz większym powodzeniem klasy mundurowe w Zespole Szkół Mistrzostwa Sportowego miały profil ogólny. Od września ma to się jednak zmienić, a to za sprawą podpisanego wczoraj porozumienia między szkołą a Strażą Graniczną. Od nowego roku szkolnego klasy mundurowe w SMS-ie będą tu miały profil pod nazwą Straż Graniczna. To efekt zawartej właśnie współpracy pomiędzy placówką a Śląskim Oddziałem Straży Granicznej w Raciborzu.
Ma na celu przede wszystkim wspólne kształtowanie postaw patriotycznych i postaw obywatelskich, pielęgnowanie tradycji formacji granicznych, jak również tradycji narodowych, a także przygotowanie potencjalnych kandydatów do służby w naszej formacji.
Teraz już jesteśmy tylko na etapie promocji, na etapie zachęcania do tych klas, gdzie myślę, że same fakty świadczą o tym, że warto być uczniem takiej klasy, bo bardzo istotne jest, żeby szkoła, klasa dobrze przygotowała do przyszłego zawodu.
Program nauczania to więc oczywiście zarówno teoria w szkole, jak i praktyka, tak by poznać służbę formacji od środka. A to już będzie miało miejsce m.in. w obiektach Śląskiego Oddziału w Raciborzu.
Każdy uczeń będzie mógł poznać zróżnicowany charakter służby, od kontroli granicznej i zapewnienia bezpieczeństwa w Międzynarodowym Porcie Lotniczym w Katowicach, do prowadzenia działań związanych ze zwalczaniem i przeciwdziałaniem nielegalnej migracji. Każdy uczeń będzie również uczestniczył w zajęciach strzeleckich na naszej nowoczesnej strzelnicy, jak również na trenażerze laserowym, ale będą odbywały się także zajęcia z taktyki, technik interwencji i te zajęcia będą prowadzone przez instruktorów Śląskiego Oddziału Straży Granicznej.
Bardzo istotne jest również to, że zajęcia będą z elementami prawa, czyli nie tylko nawiązujemy do historii i nawiązujemy do Obecnego funkcjonowania placówki Straży Granicznej, ale także bazujemy na prawodawstwie, co ważne jest w przyszłej pracy.
Biorąc pod uwagę dotychczasowe zainteresowanie klasami mundurowymi, które w Szkole Mistrzostwa Sportowego będą powoli wygaszane, to konkretny profil również zapowiada się obiecująco.
Każdego roku mieliśmy jeden albo dwa oddziały zawsze, bo czasami, no nie czasami, tylko w ubiegłym roku nastąpiło tak, że było rozdzielanie dla uczniów po gimnazjum i dla uczniów po szkole podstawowej. Czyli w szkole zawsze były dwa oddziały Straży Granicznej. Obecnie modyfikujemy to na potrzeby, które niesie życie. Bardziej profilujemy się w kierunku Straży Granicznej. Myślę, że to jest bardzo dobra oferta, dlatego że nie jest to tylko budżetówka, ale praca ciekawa i praca, która daje dużo satysfakcji, dużo zadowolenia.
Rekrutacja do klasy Straży Granicznej rusza w maju, a dodajmy, że szkoła w Raciborzu to już druga placówka na terenie województwa, z którą Śląski Oddział Straży Granicznej podpisał porozumienie. W lutym na taką współpracę zdecydował się także Zespół Szkół Techniczno-Usługowych w Tarnowskich Górach.
W tym trudnym czasie nie możemy zaprosić Państwa do siebie, ale możemy skutecznie nakarmić naszymi wspaniałymi i smakowitymi daniami. Nie musicie wychodzić z domu, wystarczy zadzwonić między 12 a 21, zamówić, zapłacić online, a nasz kurier, zachowując wszelkie wymogi bezpieczeństwa, dowiezie i dostarczy zamówienie, również piwo i inne napoje pod same drzwi. Restauracje Bakszysz i Braxton zapraszają i życzą smacznego.
Koronawirus SARS-CoV-2 to nowy rodzaj wirusa, który pojawił się w grudniu 2019 roku w chińskim mieście Wuhan. Kilkanaście tygodni później dotarł do Europy, także do Polski. SARS-CoV-2 wywołuje chorobę o nazwie COVID-19. Jeżeli w ciągu ostatnich 14 dni wróciłeś z zagranicy lub miałeś kontakt z osobą zakażoną, skontaktuj się z Powiatową Stacją Sanitarno-Epidemiologiczną w Raciborzu. Pracownicy raciborskiego sanepidu dyżurują całodobowo pod numerem telefonu 604 106 359 oraz 517 886 049. Jeśli obserwujesz u siebie objawy charakterystyczne dla COVID-19, takie jak kaszel, wysoką gorączkę, bóle mięśni czy duszności, szczególnie po kontakcie z osobami powracającymi z zagranicy lub gdy podejrzewasz, że miałeś bezpośredni kontakt z osobą zarażoną, udaj się do szpitala rejonowego w Raciborzu, do namiotów ustawionych na parkingu przed wejściem do pogotowia ratunkowego i izby przyjęć.
Koronawirus daje objawy podobne do wirusa grypy, dlatego nie panikuj. Jeżeli to możliwe, skorzystaj z teleporady medycznej w swoim ośrodku zdrowia, a jeżeli chcesz umówić wizytę u lekarza rodzinnego lub nawet wezwać pogotowie ratunkowe, poinformuj o swoich podejrzeniach, by uprzedzić medyków o możliwości zarażenia. Możesz też skorzystać z porady pracowników Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej lub infolinii Narodowego Funduszu Zdrowia. Koronawirus SARS-CoV-2 przenosi się drogą kropelkową, dlatego dbaj o higienę, często myj ręce, a kiedy kaszlesz lub kichasz, zakrywaj nos i usta. Spotykając innych ludzi, zachowaj dystans co najmniej 1 metra, a najlepiej, kiedy to możliwe, zostań w domu. Przestrzegaj zaleceń rządu dotyczących korzystania z komunikacji miejskiej czy poruszania się poza domem. Pamiętaj, że dopuszczalne jest tylko wyjście do pracy oraz w sprawach niezbędnych do życia, jak zakupy czy wizyta u lekarza. Razem poruszać mogą się tylko dwie osoby w odpowiedniej odległości 1,5 metra. To od Ciebie zależy życie i zdrowie Twoje i innych, dlatego zostań w domu. Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod różami. Ogrodowa 40, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu, od poniedziałku do soboty od 7 do 22 i w niedzielę i święta od 8 do 22 oraz Opawska 33, całodobowa Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu przez całą dobę.
I na dziś to już wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam na jutro. Widzimy się o 18:30. Do zobaczenia.